Wydaje mi się, że to było dobre losowanie, bo jednak patrząc na ranking, to z pierwszego koszyka, jeśli my będziemy w finale, bo, bo szacunek dla, dla każdego zespołu, w tym przypadku Albanii musimy najpierw tutaj sobie poradzić, ale jeśli wybiegamy w przyszłość, to z pierwszego koszyka jest Ukraina, która w rankingu z tych czterech drużyn była najniżej, ale nie zapominajmy o Szwecji. Szwecja z dużym potencjałem drużyna, która, której te eliminacje nie wyszły w ogóle. Tam była zmiana trenera, ale jest, są cztery miesiące do, do...
Bo niebezpieczne jest to, że oni, można powiedzieć, sięgnęli dna i teraz mogą się tylko odbić.
Tylko lepiej, może być tylko lepiej. Oczywiście, że masz rację, może być tylko, tylko lepiej i mają potencjał taki, żeby było, żeby było lepiej. Patrząc na wyniki, na potencjał tych drużyn, już tak na spokoju można powiedzieć, bardzo wyrównany, bardzo wyrównany. Nawet, nawet Albania i Ukraina spotkały się w Lidze Narodów, gdzie jedni wygrali na wyjeździe, a później drudzy im się zrewanżowali i też na wyjeździe wygrali. To, to też pokazuje, że ten potencjał Albanii jest duży, jeśli są w stanie wygrać mecz z Ukraińcami. Ja tak to widzę, wyrównane, ale oczywiście nie uciekam od tego, żeby powiedzieć, że w meczu z Albanią jesteśmy faworytem, gramy na własnym boisku i, i ten atut też powinniśmy umieć wykorzystać.
To gdyby mógłby pan wybrać zespół, z którym zmierzymy się ewentualnie po wygranej z Albanią, to Ukraina czy Szwecja? Kogo by pan wolał?
Będę wiedział może więcej po dokładniejszej analizie jednego i drugiego zespołu, ale mając na uwadze to, że coś nie grało w reprezentacji Szwecji, bo to, bo to nie były normalne wyniki dla tego zespołu.